Brawo! Bij brawo! Jeszcze bij! Jeszcze bij! Bij! Aż...
Ale ty nie rozmawiaj.
Nie, ty możesz walić sobie w łeb młotkiem.
O, zobaczycie film.
Co?
Osoba do mnie zadzwoniła prokuraturą i mówi, że po prostu oni pochowają mnie tak jak łosia.
Dobra, na razie.
To właśnie dobrze. Ja musiałem odpowiadać takimi, przepraszam bardzo.
Kurwa, ja numeru tego nie... Ja numeru tego nie zapisałem tylko, wiesz?
Co?
Ja zaraz zobaczę, jaki numer. O, mam.
To zapisz ten numer. I straszył on pierwszy, tak się odzywał. I trzeba zgłosić po prostu na policję, że straszy mnie śmiercią.
Ja będę na komisariacie, to ja sam zgłoszę. Daj długopis kawałek, Wojtek.
A tu masz tutaj długopis gdzieś.
A u mnie w samochodzie.
No w samochodzie? Wszystko w samochodzie.
Tak i teczka zostawiłem w samochodzie.
Zaraz wszystko mi zabierzesz. Będziesz wszystko zabierasz powoli ode mnie.
Jest, jest.
No i to będzie zastraszenie. No widzicie, Pantolini usunął? Filmy powrzucał całe te. O, i powiedział, ja 3 dni byłem. Oni specjalnie takie głupoty gadają, całe te, żeby po prostu nas ogółem wkurzyć.
6, 0, 6,
No widzicie sami. Ja po prostu to nagrałem, żebyście widzieli,
3, 4, 7.
jacy są ludzie. Jak on uwielbia Krzyśka oglądać, to niech ogląda. A od mojego kanału niech się odwali. I ode mnie też.